W związku ze śmiercią dwudziestosiedmioletniej Polki w Egipcie policja nie wyklucza żadnej z hipotez. Komenda Główna informuje, że cały czas trwa gromadzenie materiału dowodowego. Są też przesłuchiwani świadkowie. O pomoc na miejscu zostały poproszone również egipskie służby. Okoliczności tragedii próbuje także wyjaśnić nasz specjalny wysłannik z Hurgady, Rafał Stańczyk.
Tu na miejscu egipskie władze bardzo wnikliwie badają całą sprawę. Został przesłuchany personel hotelu oraz szpitala. Dyrektor tego szpitala opowiedział nam wersję lekarza, który bezpośrednio zajmował się Polką.
She trans they transferred
Odwieźliśmy ją do szpitala psychiatrycznego. Lekarz dał jej leki i zapiął pasy bezpieczeństwa.
uh, or psychiatric hospital.
Zajęło się nią dwóch pielęgniarzy, kobieta i mężczyzna.
The doctor gave her medication and they wrap it in the bed by towels, and uh, two nurses, one boy and one girl, take care of her.
Około piętnastej nagle nieoczekiwanie się obudziła. Była zła, zerwała wcześniej zapięte pasy i wyskoczyła z okna.
Nawet gdyby ta wersja okazała się prawdziwa, to cały czas nie znamy odpowiedzi na zasadnicze pytanie. Dlaczego młoda, dwudziestosiedmioletnia kobieta kilka godzin po przyjeździe do Egiptu zaczęła się dziwnie zachowywać? Niestety lekarze nie przeprowadzili testów krwi, które mogłyby dać odpowiedź na to, czy w jej organizmie znajdowały się narkotyki, czy była tak zwana pigułka gwałtu. Tu musimy czekać na opublikowanie raportu z sekcji zwłok, ale jak na razie władze egipskie nie potwierdziły, czy ona się w ogóle odbyła. Jedno jest pewne, po przetransportowaniu ciała do Polski będzie ona powtórzona w Polsce. Z Egiptu dla Wiadomości, Rafał Stańczyk.